Ferrari jeden dzisiaj będziemy grać w... No, nie wiem, jak to się nazywa, ale wiem tylko jedno. Trzeba uciekać przed tym. O, i to ogólnie trzeba klikać się już z tego nagrywałem odcinek, ale ogólnie to miałem wyłączony mikrofon i musiałem zacząć jeszcze raz od początku i wiem tylko jedno, że trzeba uciekać przed szczurem i zbierać jakieś klucze i sery. Chyba te sery trzeba zbierać, nie wiem, ja, ja je na wszelki wypadek będę zbierać. Może to daje jakieś sekretne zakończenie. Ale już słychać tego szczura, a więc ja szybko uciekam, szybko, szybko, dobra, podnoś ten ser. No i właśnie o tym, o, do, o, zielony klucz. Zielony klucz, yy, podnoszę go oczywiście. I o tym mówiłem, ja już nagrywałem sto odcinek, podniosłem dwa klucze, wtedy zauważyłem, znaczy dwa sery, wtedy zauważyłem, że po prostu nie mam tego. O, i tu jest drogą kolejny ten. I tu potrzebujemy niebieskiego klucza. Ciekawe, czy zielony wystarczy. Tylko nie wiem jak to, <laughs> no dobra, no nie wystarczy, kurde, trzeba znaleźć, dobra. Ale też trzeba znaleźć wejście do zielonego klucza. Ja pamiętam, że ja znalazłem wejście do zielonego klucza, ale... Yy, Okej. O, i tu jest ta lina. Tu jest ta lina i tam coś jest na końcu, kurde. Dobra, spróbuję... Kurde, <laughs> jest tutaj jakaś niewidzialna. Poczekaj, o właśnie, właśnie, ty, bo pamiętam, że ta lina... O, właśnie, dobra. Yy, weź to teraz otwórz. No i jak się to otwiera? Kurde, nie... O, dobra, Otwór... dobra, wystarczy, okej. I nie gadajcie, że to już jest koniec. No nie, no proszę was. To nie może być koniec. Okej, dobra. Mam pierwszą osobówkę i nie mogę tego zmienić. G S D cztery, okej. Muszę wpisać. Ja się rozejrzę, bo może gdzieś tutaj będzie jakiś ser. Albo nie, nie wiem. No i ogólnie to zostawcie suba i łapkę w górę, ponieważ każda jedna łapka w górę to jest dwieście robuxów wydanych w kolejnym filmie. Każda subskrypcja to każde czterysta robuxów wydanych w kolejnym filmie. A więc jeżeli klikniecie subskrypcję i łapkę w górę, to, to wydam pięćset robuxów. I to od jednej osoby, a więc... Nie, sześćset robuxów i to od jednej osoby, a więc opłaca się. A ja tymczasem wpisuję kod, tylko... Dobra. Okej, no i właśnie, to nie będzie taki. Teraz musimy się zastanowić, jaki to będzie kod. Ja mam niby te green key. Mm, poczekajcie, a nie, nie, nawet tak się nie da. Dobra, spróbujemy go wpisać od tyłu. Czyli to jest trzy, osiem, cztery, dwa. No i to zadziałało, no i super, dobra. I teraz idziemy przed... <laughs> Ja się boję, że tutaj zaraz y, niczym Huggy Wuggy wyskoczy mi ten szczur. Żul, kurde. Ale dobra, tu są jakieś lampy. Mm, bardzo takie niepokojące.
Okej, ale to są chyba po prostu zwykłe lampy. Chyba nic nie ma się dziać. I ja tutaj coś widzę. I widzę też, też jakieś deski. No, nie, nie, to nie są deski, to jest jakiś kamień. Nie wiem, mnie to wyglądało bardziej na... O, i jest czerwony klucz. I radio. Nie, nie da się. Ale bloki kole się da. I serek. Okej. I... Kurde. Nie, nie, dobra, to jest zamknięte przejście. Okej, dobra, on tam przebiegł. Teraz trzeba tutaj jakoś przeskoczyć. A wypijmy tą Bloxy Colę, może to nam coś da. Może twórca coś ukrył tutaj. Bo jak wypijemy tą Bloxy Colę, to coś się stanie, ale chyba nie, bo jej się nawet wypić nie da. To jest tylko tak do dla urozmaicenia. Okay. Nie, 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 nie da się. Nie, dobra. Nie, nie da się jej wypić, dobra. Może... Nie, dobra. A ja nie doskoczyłem. Okej, i wiem, że wy jeszcze nie widzieliście tego szczura, ale... O, no i tutaj był ser, super. Myślę, że zaraz powinien być safe zone. O, no i jest. No, no i widzicie, jakbyście zostawili taką łapkę w górę, to bym sobie to kupił, a tak to nie mogę. No niestety, nie zostawiliście łapki w górę ani subskrypcji. Dobra. O kurde! No i właśnie widzieliście tego szczura. Panie szczuru? Mm. O kurde, ty, szczureł biegnie. O, widzicie jaki fajny szczureł? Ja nie wiem, czemu on zabija. Dobra, ale teraz trzeba się go pozbyć, bo ja bym bardzo chciał przejść tą grę. E, do, o, tu jest jeszcze jakieś przejście. I tu coś jest. Halo, dobra. Nie, nie, nie. Może jak zbierzemy wszystkie sery? Nie wiem, może to, to tutaj jest potrzebny jakiś klucz. O, i deska. Deska, dobra. Wiem, gdzie musimy się dostać. Wiem, gdzie musimy się dostać. E, tu jest deska. Czyli musimy się dostać tam do tych zielonych drzwi. I jeszcze, o, serek. O nie! Szczur mnie teraz nie może zabić.
O, dobrze! Uh. Nie no, szczur to mnie teraz nie może zabić. Muszę szukać tej liny walonej. Yy... Jest sześć na, sześć na dziewięć. Panie szczuru, czy ja mogę... <gasps> Dobra! No to już to chyba przecho- Dobra, już to chyba przeszliśmy. Dobra, my już tutaj wiemy, co mamy robić. Yy, dobra, yy, o. Nawet się tutaj od razu zrespiliśmy. Okej. Jestem gdzieś na jakimś parkurze? Czemu to mnie nagle tutaj przeniosło? Ej, ej, ja przepraszam bardzo, ale... Okej. Ja nie chcę być na parkurze. Ja myślę, że ta deska mi będzie potrzebna, a to teraz to się... Teraz to ta deska mi nie jest potrzebna. To po co ja ją zbierałem? Łe, kurde. Ajajaj. E, dobra. Może coś tutaj przynajmniej na końcu będzie. O, jest serek. No i się opłacało, no i super. Dobra, a tu jest wyjście. Okej, dobra, jednak nam będzie potrzebna ta deska. Super. I tu jest niebieski klucz. Poczekajcie, do czego był niebieski klucz? Mm. Wiem, do czego był niebieski klucz. O ile to jest niebieski, a nie fioletowy. Dobra. Dobra, szybko do safe zone'a. Ja tutaj go czuję. Wyczuwam go. Wyczuwam szczura. Teraz nie mogę zginąć. Teraz nie mogę zginąć. Nie, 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 ja jestem zbyt daleko. <gasps> Lina. Lina, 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 lina. Szybko redki, dobra. Tu jest ta deska. Ale ja już nie potrzebuję. Wiem, że potrzebuję tutaj siedzieć. Dobra. Szybko, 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 szybko. Dawać mi się. Dobrze. Jest. Dobra. I poczekajcie. Teraz tak, czy to mnie dobrze przyprowadzi na pewno? Nie.
Yy, to mnie źle przyprowadziło. O nie, najgorzej. Poczekajcie, może jak się wrócę. Kurde, mam taką nadzieję, że jak się tutaj wrócę, to będę mógł tego Blue Key'a użyć. Ale nie, no kurde. Mm. No, tego Blue Key ja znalazł wcześniej, to by było mega super. Ty, ja to odkryłem niechcąco, co to jest? To jest, to jest nic. To jest po prostu nic. Coś czuję, że tego jest tutaj poukrywanego więcej. Ale mi się tego nie chce szukać. Mm, nie, nie, nie. Nie, ja ten gość w ogóle cały czas za mną chodzi. Dobra. I ja... O! Ty, to jakoś można otworzyć, nie wiem, może... Kolom? Nie. Coś czuję, że tu jest wyjście. Eee, tam nic nie ma, dobra. Spróbuję jeszcze raz wejść tutaj. Tutaj jest ten niebieski klucz. Dobra, zaskakuję. O kurde. Ten szczur się kręci najbardziej w okolicach właśnie spawna. Bo tam jest najwięcej ludzi, tak coś zauważyłem. Oj, no i tu jest spawn. Ehm, bardzo mnie to nie... Nie cieszy mnie to, nie, mnie to bardzo. Eee, coś czuję, że w tym odcinku nam się tego nie uda przejść. Kurde. Muszę zebrać wszystkie sery. Szybko. Dobra. Dobra. Wychodzimy tutaj. Tutaj. Jak ja, jak ja się wtedy dostałem do tych wentów? Muszę to wiedzieć. Te wenty mnie uratują. Jak ja się tam wtedy dostałem? O kurde. Tak średnio chcę iść pierwszy. Ale... O, dobrze! To tędy było. Dobrze, to było tutaj. Dobrze szedłem i teraz tutaj. Okej, i tutaj już nie ma sera, ale o tak. To jest pod czwórką. Dobra. Dobra. I jest. I...
Do czego jest te trzydzieści sekund? Okej, dobra, tutaj wchodzimy szybko. Tutaj. Dawaj szybciej, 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 szybciej. Możliwe, że tam, że, że te trzydzieści sekund jest do wyjścia. Nie. A chyba, że ja się w czasie nie zmieściłem. Bo to też jest... To też jest taka możliwość, że ja się po prostu w czasie nie zmieściłem. Dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tylko trzeba to teraz jeszcze raz znaleźć, a to... A to będzie najtrudniejsze. Fuck, to jest safe zone. To jest gdzieś tutaj. To to powinno być... Kurde, nie wiem gdzie. Ajajaj. Teraz to się pogubiłem. Nie wiem, gdzie są te drabiny, a... To jest... No i bardzo ważne. Orzesz w mordę. Dobra. Tutaj. Tu jest ostatni ser. Nie wiem, co on daje. The door is open. Ja, jakieś dory się otworzyły, jakieś drzwi. Tylko nie wiem, gdzie są te drzwi. Możliwe, że to są te drzwi końcowe, mam taką nadzieję. Dobra. Green key? Nie, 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 to tutaj na pewno nie. Ja pierdzielę. Ja najpierw spróbuję, bo tam była też jeszcze taka jedna brama, ja jej spróbuję. Ja... O, dobrze! Możliwe, że to jest wyjście, proszę. Tak. Przeszedłem tą grę w piętnaście minut. Mm, ja oczywiście zostałem skikowany. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić subkę i lajka. Oczywiście w górę, bo każdy like w górę to każde dwieście robuxów wydanych w kolejnym filmie, a każda subskrypcja to czterysta robuxów wydanych w kolejnym filmie. Ale wiecie co? Ja chyba... Tak. Ja chyba zmniejszę Że łapka w górę dwieście, sub- y, dwieście tych to jest za mało. Ła- Jedna łapka w górę to jest sto robuxów wydają w kolejnym filmie, w kolejnym filmie, a każda subskrypcja to jest czterysta robuxów wydają w kolejnym filmie, a więc subskrybujcie, łapkujcie w górę, a ja już was żegnam. Do zobaczenia i pa!